Jak choroby czy niedobory odżywcze odbijają się właśnie na naszej twarzy? Co tam widać?
Często jeżeli pacjenci nie są leczeni i nie wiedzą o swojej chorobie, na przykład przychodzi ktoś bardzo blady i widzimy wtedy, że prawdopodobnie ta osoba może mieć niedokrwistość.
I nie jest to make-up.
I nie jest to make-up. A niedokrwistość może wynikać na przykład z krwawiącego nowotworu jelita grubego. To już mówię tak, co jeszcze może być, jaka może być przyczyna. Są osoby, które mają choroby związane z układem immunologicznym, które jest to przewlekłe zapalenie układu immunologicznego. Takie długie, przewlekłe zapalenie w układzie immunologicznym powoduje zmęczenie na twarzy. Te osoby są zmęczone. Czy mają jakieś przewlekłe infekcje bakteryjne, wtedy na przykład Helicobacter pylori, taka osoba przychodzi z pokrzywką albo bardziej reaktywną skórą. Jeżeli się podrapie, ta skóra swędzi, ale te zmiany na skórze pewne zapalne, które wynikają z zaburzeń mikrobioty jelitowej.